Witam w kursie, w którym pokażę Ci, jak stworzyć w pełni funkcjonalną, działającą witrynę internetową bez umiejętności programowania z użyciem CMS WordPress. W szkoleniu stworzysz ze mną stronę główną z przekierowaniem do zewnętrznej strony sprzedażowej oraz fanpage na Facebooku, a także linkowaniem wewnętrznym do stron blog i usługi. Pokażę Ci również, jak stworzyć stronę promocyjną kursów, która będzie przekierowywać do zewnętrznej strony sprzedażowej. Przy okazji nauczysz się, jak generować własne grafiki na stronę i je poprawnie optymalizować. W kursie w zaledwie kilka minut stworzymy podstawową strukturę strony blog. Nauczę Cię także, jak tworzyć treść z użyciem sztucznej inteligencji i rozszerzenia, które umożliwia łączenie tejże z zasobami sieci internetowej. Stworzysz również ze mną stronę kontaktową z kompaktowym, w pełni funkcjonalnym formularzem, dzięki któremu użytkownicy Twojej strony będą mogli wysyłać do Ciebie zapytania biznesowe poprzez podpiętą bramkę e-mail. Strona będzie responsywna, elastyczna, dzięki czemu będzie dostosowana do wyświetlania na urządzeniach o różnej rozdzielczości ekranu. Laptopy, tablety, telefony komórkowe, nie ma problemu. Niezależnie od rozdzielczości witryna prezentuje się dobrze. Strona będzie szybka. Proces tworzenia będzie przeprowadzony w ten sposób, aby w efekcie końcowym witryna nie zamulała. Strona będzie przygotowana pod prace związane z pozycjonowaniem. Poprawnie dodane atrybuty alt, przygotowane metaopisy, przekierowania 301, zwracany nagłówek 404 i ogarnięte indeksowanie w Google. Przy okazji całego procesu nauczysz się obsługiwać panel administracyjny. Będziesz tworzył wpisy, strony, importował media, instalował rozszerzenia i motywy z pełną świadomością nie tylko tego, co jest robione, ale także po co jest robione. Ten kurs to nowa, zaktualizowana wersja hitowego kursu WordPress 2023, dzięki czemu w jednym kursie są stworzone dwie strony, jedna w wersji zeszłorocznej, druga w wersji tegorocznej. Kurs jest zbudowany na serwerach LH.pl, co oznacza, że za wykupienie domeny na rok oraz wykupienie serwera na rok nie zapłacisz więcej niż 70 zł. Oczywiście również możesz testować te zasoby przez 2 tygodnie za darmo. Bonusowo w kursie nauczysz się tworzyć treści z użyciem czata GPT. Pokażę Ci, jak tworzę swoje własne grafiki z użyciem Midjourney oraz jak stworzyć logo z użyciem Canvy podłączonej pod sztuczną inteligencję. Serdecznie zapraszam do kursu, który zwróci się Tobie wraz z pierwszym zleceniem na stronę internetową. Natomiast jeżeli potrzebujesz witryny internetowej, a nie masz czasu na zajmowanie się tym tematem, serdecznie zapraszam do kontaktu.